Portal WRC.pl.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i chciałbym zaprosić przede wszystkim dzieci, bo dla nich skierowana jest ta propozycja, ale również rodziców do udziału w feriach zimowych przygotowanych przez Miejski Dom Kultury i firmę Lindner. Program, w którym będziemy pracować, nazywa się Kulturalna Zima z Miejskim Domem Kultury i z firmą Lindner. Zima 2013. Szczegółowy program wszystkich warsztatów, na które zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, znajdziecie Państwo na stronie internetowej Miejskiego Domu Kultury, znajdziecie Państwo w mediach lokalnych, znajdziecie Państwo również w internecie na portalu WRC. Program tych zimowych ferii jest bardzo bogaty. Przygotowaliśmy ponad 20 spotkań, ponad 20 warsztatów artystycznych, ponad 20 przedsięwzięć kulturalnych i wszystkie te przedsięwzięcia, wszystkie te warsztaty są bezpłatne. Na wszystkie warsztaty oczywiście obowiązują zapisy. Szczegółowy program, jak wspomniałem, znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych. Już można dokonywać zapisów, ale na kilka z tych spotkań i na kilka z tych warsztatów chciałbym zwrócić szczególną uwagę i chciałbym w sposób szczególny Państwa do udziału w nich zaprosić. Pierwsze wydarzenie to warsztaty filmu animowanego. Klatka po klatce. Dzieci będą miały okazję stworzyć własny film animowany. Mało tego, będą mogły w tym filmie wystąpić, bo to jest nowa technika produkcji filmu animowanego, w którym występują również dzieci poprzebierane w szczególne stroje. Te warsztaty 14 stycznia na początek ferii. 2 dni później, drodzy Państwo, wydarzenie, którego jeszcze w Wągrowcu nie było. W sali kina zainstalujemy mobilne planetarium. I tutaj w tych warsztatach będą miały okazję wziąć udział dzieci przedszkolne, dzieci z klas 1-3 szkoły podstawowej i dzieci z klas 4-6 szkoły podstawowej. Szczegółowy program tych spotkań znajdziecie Państwo na osobnym plakacie i, jak wspomniałem wcześniej, w internecie. Dalej, kolejne wyjątkowe spotkanie. Warsztaty detektywistyczne dla początkujących czytelników. Tutaj dzieci będą miały okazję wziąć udział w niecodziennym spotkaniu. Współpracujemy z wydawnictwem Zakamarki z Poznania, które przeprowadzą warsztaty dla początkujących czytelników na bazie książek wyprodukowanych i napisanych w Szwecji. Dzieci będą brały udział w prezentacji multimedialnej, będą czytały fragmenty książek, będą rozwiązywały zagadki detektywistyczne. Dla najaktywniejszych uczestników przewidziano nagrody, oczywiście książkowe.
Dalej, drodzy Państwo, You Can Play, czyli warsztaty gitarowe z Witkiem Żuromskim. Warsztaty podzielone w taki sposób, żeby mogły wziąć w nim udział te osoby, które chciałyby się uczyć grać na gitarze, czyli są to warsztaty dla rozpoczynających swoją przygodę z gitarą i także dla tych, którzy już pierwsze kroki w grze na gitarze poczynili, czyli warsztaty dla początkujących i warsztaty dla zaawansowanych. One odbędą się 18 stycznia. W drugim tygodniu ferii przygotowaliśmy też mnóstwo atrakcji. W kinie emitujemy film Hobbit i idąc tym tropem przygotowaliśmy całodniowe spotkanie pod tytułem Fantasy Games. To szczególne wydarzenie, ale o tym wydarzeniu, o bogatym, bardzo bogatym programie opowie Państwu kolega Daniel Hilbrecht.
Jeśli chcesz poznać tajniki opowiadania za pomocą obrazu, jeśli chcesz sprawdzić swoje umiejętności grając w fantastyczną planszówkę, jeśli chcesz posłuchać fascynującej opowieści o amerykańskim superbohaterze lub podyskutować na temat popularnej kreskówki, nic prostszego. Weź udział w fantastycznym dniu z grami, fantastyką i komiksem. W niedzielę 20 stycznia już o godzinie 10 w Galerii Miejskiego Domu Kultury odbędzie się otwarcie strefy gier planszowych oraz stoiska z książkami fantasy oraz komiksem. O godzinie 12 pora na przygodę. Niezwykła animacja o niezwykłych przygodach. Panel dyskusyjny o filmie animowanym Adventure Time poprowadzi Wojciech Nelec. O godzinie 13 o Naruto bez Naruto. Wykład o mandze Naruto z innej perspektywy wygłosi Filip Bąk. O godzinie 14 Bestiariusz Słowiański o inspiracjach i tworzeniu bestiariusza opowie Paweł Zych, autor książki Bestiariusz Słowiański. O godzinie 15 Powstanie bestii. Warsztaty tworzenia postaci z mitów, podań i legend poprowadzi również Paweł Zych. O godzinie 17 Geneza postaci Batmana i jej wizerunek na przestrzeni lat. Wykład o kultowej postaci Batmana wygłosi Wojciech Nelec i o godzinie 18 Dymki w komiksach. O anatomii komiksu opowie Filip Bąk. Dzień przepełniony będzie licznymi konkursami, a w konkursach będzie można zdobyć atrakcyjne nagrody. Wśród nich książki Hobbit, gry na bazie Lego, komiksy oraz słodycze. Jeśli chcesz spędzić dzień z osobami, które podzielają Twoje zainteresowania, zapraszamy. Niedziela, 20 stycznia, godzina 10.
Kolejnym wydarzeniem, drodzy Państwo, na które chciałbym zaprosić w sposób szczególny młodzież, nie tylko dzieci, ale młodzież, są warsztaty beatboxu. Tego również jeszcze w Wągrowcu nie było. Będziemy gościć profesjonalnego beatboxera, który każdego uczestnika warsztatów Nauczy albo przygotuje do tego, żeby być tak zwanym człowiekiem orkiestrą. Warsztaty beatboxu 24 stycznia od godzin porannych. Tego samego dnia, po południu, zapraszamy całe rodziny na spektakl magii i iluzji. Spektakl szczególny, dlatego że ma wymiar edukacyjny. Nie należy się bać, drodzy Państwo, tego słowa edukacyjny, bo ono jest dzisiaj najważniejsze w świecie. Będzie na pewno wiele się działo. Spektakl magii i iluzji 24 stycznia po południu. I ostatnia rzecz, na którą chciałbym w sposób szczególny zaprosić Państwa, to żywa lekcja historii. 25 stycznia, w piątek, w godzinach popołudniowych, prawie już wieczornych, zaprosimy na spotkanie z historią pod tytułem Wojna w Wietnamie. Wyświetlimy film Pluton, opowiemy o kulisach wojny w Wietnamie, pokażemy elementy uzbrojenia, zaprezentujemy muzykę, <clears throat> której słuchano w obozach wojskowych amerykańskich podczas tej wojny. Poczęstujemy uczestników tego spotkania przysmakami kuchni wietnamskiej, tak jak to mamy w zwyczaju, bo jest to już kolejne spotkanie. Znowu na pewno wydarzy się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Atrakcyjne spotkanie, żywa lekcja historii dla dzieci, dla dorosłych, dla młodzieży 25 stycznia w piątek w godzinach wieczornych, godzina 18:30. Jeszcze jeden element, drodzy Państwo, na który chciałbym zwrócić szczególną uwagę. Oprócz propozycji, które przygotowaliśmy dla dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych, mamy też propozycje dla całych rodzin. O jednej już wspomniałem, to jest Teatr Magii i Iluzji w wykonaniu mistrza sztuk iluzjonistycznych. Ale drugą taką propozycją dla całych rodzin jest rodzinne budowanie karmników dla ptaków od rodziców i dzieciaków. 19 stycznia zapraszamy całe rodziny do budowania kolorowych karmników, które potem wspólnie zawiesimy w przestrzeni parku w Wągrowcu, w parku 600-lecia czy w parku przy amfiteatrze. Widzicie, drodzy Państwo, że program jest bogaty. Nie wymieniłem wszystkich atrakcji. Wszystkie propozycje znajdą Państwo na plakatach, na ulotkach, w internecie, w mediach, na naszej stronie internetowej. Zapraszam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. To będzie na pewno gorąca zima. Gorąca zima z Miejskim Domem Kultury i z firmą Lindner. Dziękuję pięknie.
Portal WRC.pl.